Kobieta. Przyjąć siebie w pełni, u zarania, najpierw dziecko, dziewczynkę, by potem kobietę, wszystko to, co kobiece, a co płynie poprzez ciało, łono, zmysłowość, urodzajność i wiele więcej. Wyjść poza trans osądzania, porównywania, podążania za, za czymś, co inne, w przekonaniu, że piękniejsze. Ciało, przyjąć własne ciało, jakież to jest wielkie, jakież to wyzwanie, więc kochana, nawet w lęku, w zawstydzeniu, w niepewności, może nawet w odczuwaniu winy, wykraczając ponad osobiste cienie, tu i teraz, w łagodnym uśmiechu, zamknij proszę oczy, nie tworząc napięcia pod powiekami i po chwili wewnętrznie spójrz, wyobraź sobie te kobiety, od których jesteś. Matka, babki, ciotki i wiele innych. I poprowadź proszę tę linię kobiet aż do pramatki. I wszystkie stoją przed tobą nagie, a ty patrzysz i widzisz biodra, piersi, kształty, każda w innym i jakże podobnym. Z siebie wzajemnie wyszły, kolejno od pramatki aż do ciebie. Ty, kobieta, pośród wielu, jak one w nagości, patrz proszę i uświadom sobie, że kształty, biodra, piersi, każda w innym i jakże podobnym, niosą więcej ze sobą niż uzgodnione przez innych piękno, że w tym przekazie każde ciało, każde łono wystarcza. Kochana, łono kobiety, miejsce, z którego wybrzmiewa głos mądrości, głos przodków. Święte w twoim ciele rodzi i jednoczy w sobie boskie męskie i boskie kobiece, przynosząc równowagę tobie i światu. Więc wyobraź sobie, poczuj, jak boskie strumienie łączą się w cichym przepływie, w tańcu miłości, w twoim łonie.
A potem proszę lewą dłoń połóż na podbrzuszu, a prawą na sercu i oddychaj. I wyobraź sobie, że Twoje łono, jak brzegi rzeki, obejmuje Twoje serce. I posłuchaj, jaka moc, jaka mądrość szepcze z tego nurtu i odczuwaj, odczuwaj wszelkie poruszenia, twórcze wody, soki, głębię kobiecego łona. I posłuchaj, jakie prawdy dusza wlewa do Twojego serca i pozwalaj, niech Twój umysł pozostaje w służbie tego głosu i odczuwaj, jak łono i serce łączy się w Tobie z czymś większym, co wykracza ponad osobiste i dotyka ducha.